Cześć, witaj w podcaście Zwiększaj Zyski. Znajdziesz w nim tematy związane ze zwiększaniem zysków w rozumieniu zarabiania większych pieniędzy przy zaangażowaniu takich samych lub mniejszych zasobów czasowych. Rozmawiamy o rozwoju biznesu, o rozwoju własnym i sposobach na dywersyfikację dochodów. Podcast skierowany jest do mikroprzedsiębiorców, którzy poszukują sposobów na zwiększanie zysków swojej firmy. Ja nazywam się Danuta Piasecka i jestem dzisiaj Twoją osobistą mentorką i doradczynią biznesową. Na co dzień pomagam mikroprzedsiębiorcom takim jak Ty planować i wdrażać strategie, dzięki którym zarabiają więcej. Dlatego jeśli i Ty chcesz zwiększać zyski w swoim biznesie, to zapraszam do słuchania. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Zwiększaj Zyski i dzisiaj porozmawiamy sobie o takim temacie, dlaczego Twój idealny klient nie istnieje. No i pewnie pierwsze pytanie, które przychodzi na myśl, brzmi, jak to nie istnieje? Więc chciałabym tutaj zadać Ci takie pytanie. Ile razy zdarzyło się tak, że stworzyłaś taki profil idealnego klienta i nic, nic się później nie zmieniło, nic się nie zadziało. Magicznie ci klienci nie zaczęli do ciebie przychodzić. Ile razy? To pytanie zostawiam tobie, ty sobie na nie odpowiedz. Bo widzisz, to jest tak, że profil idealnego klienta to moim zdaniem jest zdecydowanie za mało. Do tego jest tak, że bardzo dużo błędów przy nim popełniamy i właśnie dzisiaj chciałabym Ci też o tych błędach opowiedzieć. Na początek jednak pozwól, że w kilku słowach powiem, kim jestem i co tutaj znajdziesz, co znajdziesz w tym moim podcaście. Ja nazywam się Danuta Piasecka, jestem mentorką i doświadczoną doradczynią biznesową. Mam ponad jedenaście tysięcy godzin pracy z mikroprzedsiębiorcami w samym offline, w online to już nawet nie liczę, ale jestem też absolwentką M B A i wykładowczynią na takich studiach, założycielką Szkoły Prezesek i autorką książki o zwiększaniu zysków firmy, twojej firmy, wydanej z wydawnictwem Helion, czyli z OnePressem, czyli temat zwiększenia zysków nie jest mi obcy, jestem zafiksowana na tym punkcie. Co natomiast znajdziesz tutaj w tym podcaście? Wiedzę, która pozwoli Ci usprawnić Twoje działania biznesowe, ale też wiedzę, która pozwoli Ci zwiększyć zyski Twojej firmy. Natomiast nie skupiamy się tylko i wyłącznie na finansach. Rozmawiamy również o tym, jak zwiększyć zyski czasowe i jak zwiększyć zyski energetyczne, czyli jak oszczędzać swoją energię, abyś miała ją na to, co w życiu ważne, czyli też między innymi na życie. Kto jest sponsorem tego odcinka? Sponsorem odcinka jest Szkoła Prezesek. Jest to program mentoringowy dla osób, które chcą pracować nad firmą, zamiast tylko w firmie, zarabiać fajne pieniądze, a jednocześnie mieć czas na życie.
Bo właśnie to przyświecało mi, gdy otwierałam Szkołę Prezesek, właśnie to przyświecało mi, gdy zaczęłam tworzyć markę Zwiększaj Zyski, właśnie to przyświecało mi, gdy zaczęłam prowadzić ten podcast, aby dać Ci takie narzędzia, taką wiedzę, która pozwoli Ci żyć. Pamiętajmy o tym, że firma jest narzędziem do życia, nie odwrotnie. To firma i biznes powinny być dostosowane pod to, jak my chcemy żyć. Powinny być czymś, co pozwala nam realizować nasze marzenia, realizować nasze cele. A nie powinno być tak, że spędzamy całe dnie i noce w firmie, rezygnując z własnego życia. Zaczynajmy więc. Klienci to jest jeden z kluczowych obszarów biznesu, o którym opowiadałam Ci w dziewiątym odcinku. Opowiadałam Ci o takich jedenastu kluczowych obszarach biznesu i mówiłam, że porozmawiamy sobie o każdym z tych obszarów. No i dzisiaj przyszedł czas na pierwszy obszar, czyli na klientów. Bez klientów nie ma w tym naszym biznesie zysków. No bo bez klientów nie zarabiasz, no bo nie ma ci kto płacić. Bez klientów nie masz też czasu, bo ciągle latasz za potencjalnymi klientami. Bez klientów nie masz też energii, bo zaczynasz myśleć, że coś z tobą jest nie tak, skoro nie masz tych klientów. Zaczynasz się trochę tak zanurzać w takiej beznadziei tego, co wokół ciebie jest. Zaczynasz uważać, że pewnie to jest twoja wina, że właśnie tak jak wspominałam, coś źle robisz, coś jest nie tak. Zresztą no, myślę, że każdy z nas tak ma, że jeżeli nie mamy efektów naszej pracy, to ostatecznie mocno to w nas uderza i powoduje, że nam się nie chce. No bo jeżeli ja ciągle coś robię, poświęcam na coś czas, tracę na coś energię i ostatecznie nie ma tam tego efektu, który chcę, nie ma tam żadnego wyniku, no to się poddaję. Poddaję i uważam, że albo to nie jest dla mnie totalnie, albo że inni mają szczęście. Staję się też taka trochę, tak mi się wydaje, zgorzkniała przy okazji. No dobrze, czyli wiemy już, że bez klientów nie ma zysków, ale też to od klientów zaczyna się budowanie zyskownej firmy. Czasami od propozycji wartości, czyli od oferty, ale trzeba przyznać, że wtedy jest troszeczkę trudniej. Mówiłam też o tym właśnie w odcinku dziewiątym, że łatwiej nam jest zacząć od klientów, łatwiej nam jest przyjrzeć się klientom i później na bazie tej wiedzy, którą mamy, stworzyć ofertę pod klienta, niż w drugą stronę, czyli mam ofertę, już coś tam stworzyłam, wymyśliłam i teraz trzeba to dostosować pod klienta, bo ciężko nam się jest trochę odłączyć od tego naszego produktu, bo przecież tyle czasu na niego poświęciłyśmy, tyle w to energii włożyłyśmy, bardzo często też właśnie zasobów finansowych i trudno nam jest wtedy powiedzieć, dobra, to to się nie nadaje, albo dobra, to teraz to trzeba zmienić. Więc na pewno dużo łatwiej jest zaczynać od klienta i przyjrzeć temu klientowi, niż od produktu, który już mamy, co nie oznacza, że to jest niemożliwe. No dobrze, dlaczego więc rozmawiamy dzisiaj o kliencie idealnym?
No niestety zbyt często widzę porady typu zrób profil idealnego klienta, mów do niego, a na pewno go przyciągniesz. I jakaś prawda pewnie w tym jest, ale jest tam też bardzo duże niedopowiedzenie i to niedopowiedzenie mnie wkurza, dlatego zdecydowałam się nagrać właśnie ten odcinek. I dzisiaj porozmawiamy o tym, po co naprawdę tworzyć taki profil idealnego klienta, jakie najczęściej błędy obserwuję podczas tworzenia takiego profilu i co dalej robić po tym, jak już mamy taki profil, bo to nie jest koniec naszej pracy. Okej, to lećmy teraz do tego naszego tematu głównego, czyli idealny klient, mus czy wymysł? Zacznijmy od tego, że profil klienta zawsze warto tworzyć. Problemem jest słowo idealne, czyli ja tutaj nie mówię, że absolutnie nie na profil klienta, absolutnie tak na profil klienta, natomiast problemem właśnie jest to słówko idealny. Dlaczego? Dlatego, bo często mylimy słowo idealny ze słówkiem wyidealizowany i tworzymy taką personę, tworzymy taki twór, który ostatecznie nie istnieje i my wiemy o tym, że on nie istnieje, więc ostatecznie porzucamy to, co wytworzyłyśmy, no bo w sumie po co miałybyśmy coś z tym robić, skoro wiemy, że takiej osoby nie ma w czasie, w takim świecie rzeczywistym. Musimy pamiętać o tym, że klient, z którym chcemy współpracować, któremu chcemy pomagać, on musi mieć jakieś problemy, bo jeżeli on nie ma problemów, czyli właśnie jest wyidealizowany, to po co on w ogóle miałby skorzystać z naszych produktów lub usług? Oczywiście może być też tak, bo może tak właśnie sobie teraz pomyślałaś, że no przecież klient może mieć potrzebę, wcale nie musi mieć problemu. I zgadzam się z tym, że klient może mieć potrzebę i wtedy również może skorzystać z naszych produktów i usług, ale pamiętaj, że niezaspokojona potrzeba to jest też problem, bo klient to chce mieć tu i teraz, chce to mieć, a tego nie ma. Więc to owszem jest potrzeba, ale nadal tam jest problem, w którym ja mogę klientowi pomóc, bo mogę właśnie dostarczyć to, czego on nie ma, a czego pragnie, czyli czego potrzebuje. I dam Ci tutaj teraz taki przykład, co mam dokładnie na myśli, mówiąc, że idealny, a nie wyidealizowany. Załóżmy, że jesteś kosmetyczką, podologiem, trenerem personalnym, no i ja wiem, wiem, słucham swoich klientów, rozmawiam ze swoimi klientami, którzy taki właśnie zawód uprawiają i wiem, że chcielibyście bardzo, aby klienci stosowali się do zaleceń, trzymali się planu działania, byli konsekwentni, tylko że gdyby klienci tacy byli, stosowali się do tych zaleceń, trzymali tego planu działania i byli konsekwentni, to czy na pewno wtedy potrzebowaliby ciebie? Zostawiam cię z tym pytaniem.
Może być też tak, że jesteś wirtualną asystentką, copywriterem, grafikiem, project managerem i chcesz pracować z osobą, która dowozi wszystko na czas, która jest zorganizowana i leci przez życie jak przecinak. Nie, żeby ci z niczym nie zalegała, żeby wszystko odbywało się terminowo, żebyś ty mogła robić swoją robotę. I znowu, tylko czy jeżeli taka byłaby ta dana osoba, z którą współpracujesz, ten klient, czyli właśnie byłby to ten klient idealny, wyidealizowany, to czy wtedy taka osoba na pewno potrzebowałaby ciebie, skoro jest taka zorganizowana, która wszystko dowozi i leci przez życie jak przecinak? I też zostawiam to ku twoim przemyśleniom. A teraz powiedzmy sobie, po co tworzyć profil idealnego klienta? Moim zdaniem profil idealnego klienta to jest taki punkt startowy i tworzy się go po to, aby sprawdzić, czy taka osoba w ogóle istnieje. I jeżeli tak, jeżeli istnieje, to prawdopodobnie, tak no, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków, jak pracowałam nad profilem klienta ze swoimi klientami, to okazywało się, że ten profil idealnego klienta i profil realnego klienta się nie pokrywał w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. Oczywiście są różne punkty tego, tego profilu, które się pokrywały, ale nie wszystko. Więc my chcemy sprawdzić, zapisując sobie ten, tworząc sobie ten profil idealnego klienta, czy taka osoba w ogóle istnieje. Więc musimy urealnić ten profil, tworząc ostatecznie profil realnego klienta. Kolejna rzecz, po co tworzyć profil takiego idealnego klienta? Po to, aby wiedzieć, gdzie w ogóle szukać tych potencjalnych klientów, bo faktycznie, jeżeli dobrze podejdziemy do stworzenia tego profilu idealnego klienta, to to jest świetny punkt startowy do tego, żeby wiedzieć, w którym kierunku mam iść, co mam robić, gdzie mam być, gdzie mam przebywać, żeby sprawdzić właśnie, czy ten mój klient idealny to naprawdę istnieje i go urealniać. I teraz jakie najczęściej błędy obserwuję podczas tworzenia takiego profilu idealnego klienta? O pierwszym błędzie już wspomniałam wyżej, czyli to jest to wyidealizowanie klienta, czyli wymyślamy, że chcielibyśmy pracować naprawdę z osobą, która jest ideałem we wszystkim, no ale wtedy taka osoba, zapewniam cię, nie potrzebuje ciebie, skoro jest takim ideałem. Więc dobrze, twój klient ma problemy, czym ma więcej tych problemów, tym ty masz większą przestrzeń do pomocy temu klientowi, więc nie bójmy się tych problemów opisywać. Drugi błąd, jaki często spotykam, to są uogólnienia, czyli na przykład na różne pytania typu wiek, płeć, miejsce zamieszkania, rodzina, zarobki, styl życia, wartości, aspiracje, odpowiadacie, że to jest bez znaczenia. A ja się pytam, jak to do cholery jasnej to jest bez znaczenia? To ma cholernie duże znaczenie, bo zobacz, jeżeli ja wiem, w jakim wieku jest mój klient, to wiem, z jakich kanałów komunikacji on korzysta. Czy on jest na Facebooku, czy Instagramie, czy może pod Biedronką sobie plotkuje albo pod kościołem.
Jeżeli wiem, jaka jest płeć, to wiem, jak się do niej albo do niego zwracać i wtedy ta komunikacja jest lepsza. Jeżeli wiem, gdzie ta osoba mieszka, to po pierwsze wiem, gdzie ona przebywa w związku z tym jej miejscem zamieszkania, wiem też, jakie ma wyzwania w związku z tym miejscem zamieszkania. Tak dla przykładu, jak mieszkałam na takiej wsi wsi, to ja co chwilę miałam problem z internetem, albo tam był problem też z transportem. Jak się nie miało swojego samochodu, to nie było szans gdziekolwiek dojechać. Więc wiedząc, gdzie ta osoba mieszka, też jestem w stanie zidentyfikować więcej jej problemów, no i samo to, gdzie ona jest. Kolejno, jeżeli wiem, jak wygląda kwestia rodziny tego mojego klienta, to też wiem, jak wygląda dzień tego klienta, jakie on ma zadania w ciągu dnia do wykonania, które nie są związane tylko z nim i z jego pracą, i z jego rozwojem, i z jego potrzebami, ale też z całą jego rodziną. Jeżeli wiem, ile klient zarabia, albo przynajmniej szacuję, ile zarabia, to jestem w stanie ocenić, czy stać go na mój produkt albo na moją usługę. Ja nie mogę prowadzić działań, na przykład sprzedając produkt za pięć, siedem, dziesięć tysięcy złotych, ja nie mogę prowadzić swojej komunikacji do osób, które na przykład zarabiają dwa tysiące na miesiąc. Więc to ma naprawdę duże znaczenie. Jeżeli wiem, jaki styl życia prowadzi mój klient, to jestem w stanie określić, gdzie mam szukać tego klienta, gdzie on przebywa, gdzie ja powinnam być, gdzie ja go złapię, gdzie ja go znajdę. Jeżeli on jeździ na szkolenia, to ja też powinnam być na szkoleniach, na przykład. Jeżeli ja znam wartości tego klienta, to ja wiem, co jest dla niego ważne i mogę na te wartości się powoływać na przykład w komunikacji na social mediach. Jeżeli ja wiem, jakie są jego aspiracje, no to wiem, o czym marzy, wiem, kogo obserwuję, wiem, gdzie, na jakich profilach na przykład społecznościowych przebywa i też tam mogę być i zwracać jego uwagę na siebie. Więc drugim błędem są te uogólnienia. Myślimy, że coś jest bez znaczenia. Nieprawda. To ma ogromne znaczenie. Jeżeli to opiszę w profilu takiego klienta idealnego, to potem wiem, gdzie mam sprawdzać, czy to jest prawda to, co napisałam. Halo, podoba Ci się ten odcinek podcastu? Koniecznie zasubskrybuj cały podcast, aby być na bieżąco z nowymi odcinkami. Kolejny błąd to jest próba bycia dla wszystkich. Oczywiście robimy to w obawie przed brakiem klientów, czyli nie chcemy identyfikować tego klienta idealnego, bo przecież mój produkt nadaje się do kobiet, do mężczyzn, do starszych i do młodszych i tak dalej. Natomiast no to tak być nie powinno, bo wtedy ta komunikacja się rozmywa, więc dobrze wiedzieć, jakie mam grupy. Oczywiście ja mogę sobie tych klientów posegmentować, ale wtedy do każdego segmentu będę kierowała inne komunikaty, na co innego będę zwracała uwagę. No i pamiętajmy też, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. To, że ty się zawężysz w swojej komunikacji To nie oznacza, że nie mogą do ciebie przyjść ludzie spoza twojej grupy docelowej. Owszem, mogą i pewnie przyjdą. Dla przykładu, ja prowadzę większość działań dla kobiet, ale czy to oznacza, że w moich programach nie ma mężczyzn? Są, przychodzą. Dlaczego? Bo program, który mam, na przykład Szkoła Prezesek, wpisuje się ich potrze- w ich potrzeby i nie ma dla nich znaczenia to, że ja mówię z końcówkami żeńskimi, że ja się komunikuję do kobiet, że ja mówię prezesko, a nie prezesie. Więc zobacz, że jeżeli trafisz w potrzeby danej osoby, to ona i tak przyjdzie, pomimo tego, że nie kierujesz do niej bezpośrednio komunikatu. Kolejny błąd, jaki widzę, to taki, że wydaje nam się, że hipotezy, które sobie stawiamy właśnie w ramach identyfikacji tego idealnego klienta, to jest prawda, a to nie jest prawda. Hipoteza to jest hipoteza. Hipoteza to jest jakieś niezweryfikowane przekonanie, które ja mam na temat klientów. Na przykład, że oni tego na pewno potrzebują, ale oni na pewno to lubią, albo oni będą zachwyceni, albo to jest po prostu must have. No nie, ja dopiero te rzeczy będę musiała sprawdzić. Więc hipoteza to jest tylko hipoteza i moim zdaniem jest tę hipotezę zweryfikować. I budowanie biznesu na niepotwierdzonych hipotezach prowadzi do upadku tego biznesu. Więc zastanowiłabym się dwa razy, czy chcę w taki sposób budować swój biznes. Na tym, co mi się wydaje, zamiast na tym, jakie są prawdziwe potrzeby klientów. Kolejny błąd, który obserwuję, to jest stworzenie profilu idealnego klienta i mm, trzy kropki. I nic więcej. Czyli uważamy, że to jest koniec pracy, a przecież to jest dopiero początek pracy. Jak mamy super stworzony profil idealnego klienta, to jest naprawdę bardzo fajny punkt wyjściowy. To są tematy do postów w social mediach właśnie, żeby sprawdzać, czy faktycznie tacy klienci istnieją, czy tacy klienci są, czy zareagują na te komunikaty. To są też bardzo fajne komunikaty już do stron sprzedażowych, nawet jeśli nie mamy produktu, żeby sprawdzić, czy ktoś będzie zainteresowany, czyli robię sobie taką przedsprzedaż moich produktów. Więc naprawdę dobrze stworzony profil tego klienta idealnego to jest piękna baza, taka startowa do sprawdzania, czy taki klient istnieje na rynku. I ostatni błąd, taki oczywiście z tych większych, które obserwuję, bo obserwuję ich dużo więcej, ale tutaj zdecydowałam się omówić tylko sześć, to jest syzyfowa praca, czyli w ogóle zapominam o tym, że stworzyłam taki profil. Gdzieś w czeluściach mojego komputera to, nie wiem, gdzieś przepadło i ja znowu tworzę, i znowu tworzę, i znowu tworzę. I tutaj chodzi w tym błędzie o to, że stworzyłyśmy to, stworzyliśmy to, ale nie korzystamy z tego profilu i robimy wciąż tę samą robotę, czyli popełniamy wciąż te same błędy komunikacyjne, bo zapominamy o tym, co już zostało zidentyfikowane. No a przecież właśnie ten profil idealnego klienta miał stworzyć chociażby poprawieniu tej komunikacji, żebym wiedziała, gdzie mam szukać, jak mam mówić, jak się mam zwracać, na co mam zwracać uwagę. No a zapomniałam o tym, no i ostatecznie znowu mówię w ten sam sposób, czyli w zasadzie do wszystkich.
No i co robić dalej po tym, jak już mamy taki profil idealnego klienta? Tak jak mówiłam, ten profil idealnego klienta to jest dopiero początek. Kolejnym krokiem, czyli jak już mam stworzony ten profil, to jest badanie, czyli badanie tych klientów i sprawdzanie, czy tacy ludzie faktycznie istnieją, czyli urealnianie tego klienta. Pierwszą rzecz, którą musimy zrobić, to przygotować się do badań, czyli musimy określić cel i efekt takiego badania, musimy postawić hipotezy, czyli co będziemy chciały badać takim badaniem. Oczywiście te hipotezy mają mieć oparcie na tym naszym profilu idealnego klienta, czyli co tam dokładnie chcemy zbadać, na przykład gdzie klient przebywa, albo czy faktycznie na coś zareaguje, albo czy faktycznie coś jest jego problemem, albo faktycznie czy ma jakąś potrzebę. I ostatnią rzeczą, jaką robimy na etapie przygotowania, to jest wybór metod i narzędzi badawczych. I mamy tych narzędzi badawczych naprawdę bardzo, bardzo dużo i tych metod. Zobacz, że mamy na przykład obserwacje, mamy analizę danych zastanych, mamy ankiety, przy czym ja osobiście uważam, że ankiety są dobre dla obecnych klientów, a nie dla potencjalnych klientów, dla ludzi, którzy nas jeszcze nie znają, no bo dlaczego ktoś w ogóle miałby mi zgodnie z prawdą wypełnić jakąś ankietę, poświęcić na to czas, jeżeli na przykład właśnie jestem na etapie dopiero badania tego idealnego klienta i go urealniania, jeżeli ja nawet nie wiem, czy to jest jego jakiś tam faktyczny problem. Kolejna rzecz to wywiady, w sensie możemy prowadzić wywiady, możemy robić eksperymenty, możemy robić doświadczenia, możemy skorzystać z mapy podróży klienta albo rozegrać scenkę tajemniczego klienta i jeszcze dodatkowo na tym skorzystać. W kolejnym etapie oczywiście musimy przeprowadzić badania, czyli przeprowadzamy te badania, te wybrane badania. Ja lubię sobie sprawdzić każde badanie, szczególnie jeżeli właśnie pracuję z nowym klientem, z tego względu, że z nowym klientem w rozumieniu tworzę jakiś nowy profil idealnego klienta, czyli tworzę jakiś nowy segment, który chcę obsługiwać. Z tego względu, że to, że fajnie poszły mi wywiady w jednym segmencie, nie oznacza, że dobrze mi pójdą w drugim segmencie, bo właśnie mogą być inne zachowania danej grupy docelowej, inne nawyki i tym podobne. Więc lubię sobie przetestować wszystkie rodzaje badań, wszystkie metody, wszystkie narzędzia, a później sobie wybrać, które się najbardziej nadają właśnie dla tej grupy, bo badanie to nie jest coś, co robimy raz, do badania bardzo często wracamy, więc wtedy na przykład wiem, że o super, w tej grupie sprawdziły się wywiady, więc idę wtedy w wywiady i nie marnuję już później czasu. No dobrze, i jeżeli chodzi o ten etap prowadzenia badań, czyli przeprowadziłam badania, zapisuję wnioski, również podczas prowadzenia takich badań weryfikuję hipotezy, które postawiłam na etapie, kiedy przygotowywałam się do badania, a następnie tworzę profil realnego klienta, określam, jak mogę pomóc. No bo po to tworzę ten profil realnego klienta. On już nie musi być tak rozpisany jak ten profil idealnego klienta. On już ma być taką esencją. To już ma być coś, co będziesz ty sobie mogła z tym dalej pracować, że już wiesz, że to jest taka realna osoba, to jest osoba, która istnieje na rynku, są osoby, które istnieją, którym możesz pomóc.
Więc to ma być, tak jak powiedziałam, taka esencja, określenie, jak możesz pomóc, w czym dokładnie możesz pomóc. No i pomaganie. To już jest ostatni etap, to już wtedy jest pomaganie, czyli albo tworzę produkty i usługi pod tego klienta, albo właśnie mam jakieś produkty i usługi i dostosowuję te moje produkty i usługi pod potrzeby moich klientów. No i to jest tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten profil idealnego klienta, czyli po co go warto mieć i kiedy go warto robić i jakby co jest dalej, czyli twój idealny klient naprawdę nie będzie istniał. Jego praktycznie nie ma. To nie mówię, że oczywiście na sto procent tak będzie, natomiast z mojego takiego doświadczenia wychodzi, że około dziewięćdziesiąt dziewięć procent, jeżeli już idziemy w urealnienie tego idealnego klienta, to się okazuje, że tam są zmiany, że ci ludzie nie są tak, jak sobie wymyśliliśmy, że tacy być powinni i warto to zrobić, bo ostatecznie warto pracować z profilem realnego klienta. No i co dalej? Przede wszystkim to idź drogą, którą dziś Ci pokazałam i pewnie pojawi się teraz w Tobie takie pytanie, czy masz gwarancję większych zysków? Więc moja odpowiedź brzmi nie, nie ma gwarancji większych zysków. Po pierwsze dlatego, że nie wiadomo, czy nie spróbujesz jednak skrótów, czyli nie będziesz opisywała tego idealnego klienta bardzo lakonicznie, tak, że w zasadzie to nie będzie wiadomo właśnie, gdzie go szukać, kto to jest, jak się odzywać, czyli w ogóle nie będziesz mogła złapać z nim żadnego kontaktu. Po drugie, nie wiadomo, czy nie będziesz próbowała omijać badania klientów lub na przykład się nie ograniczysz tylko do kilku osób, bo to też często widzę, pomimo tego, że wskazuję, tak jak dzisiaj Ci wskazałam, co robić, to nie, my chcemy szybko, my chcemy już, my chcemy teraz, nie zdając sobie sprawy, że tak naprawdę marnujemy czas tym, że próbujemy coś zrobić szybko, bo później musimy się cofać kilka kroków wstecz. A po co mamy się cofać? Tak wcale nie musimy się cofać. Po trzecie, nie wiadomo, czy wyciągniesz dobre wnioski z tych prowadzonych badań, więc możesz mieć nawet fajnie zrobione badania, ale złe wnioski wyciągnięte, bo na przykład nie słuchasz, albo patrzysz tylko przez pryzmat swojego produktu, swojej usługi i próbujesz dostosować tego klienta do tego produktu, usługi, zamiast to produkt i usługę dostosować do pod klienta, czyli ty próbujesz na odwrót działać, nie? Klienta pod twoje produkty, usługi zamiast produktu i usługi pod klienta. I słuchanie to jest ważna kompetencja przy identyfikowaniu realnego klienta. Słuchanie tego klienta i faktycznie takie subiektywne spojrzenie na to, co z tych wyników badań dostałaś, co tam widzisz. No i może się jednak okazać, że tak, że dostaniesz gwarancję, znaczy, że jest ta gwarancja większych zysków, ale to będzie dopiero wtedy, kiedy postawisz na cierpliwość i na taką dokładność, I faktycznie czasami jest tak, że robimy to badanie, musimy się wrócić, bo na przykład z jednego badania właśnie źle zinterpretowałyśmy wynik i tam no, ostatecznie zrobiłaś jakieś kolejne kroki, a nie było zakupu klienta, bo się okazało na przykład, że właśnie gdzieś tam po drodze próbowałaś iść na skróty. Wtedy trzeba się na chwilę wrócić, kilka kroków wstecz zrobić, no i znów powtórzyć badanie i znowu powyciągać wnioski i znowu sprawdzić i znowu testować. Więc to jest taki proces, proces, który trwa, ale on się opłaca. On się opłaca, bo tam mówimy już nie o zarobkach kilkuset złotych, kilka tysięcy, tylko mówimy naprawdę o takich zarobkach, jakie chcesz. No ale jest coś za coś. No i jeżeli potrzebujesz wsparcia w tym procesie, to ja mogę Cię poprowadzić krok po kroku przez badanie klientów i stworzenie tego profilu realnego klienta. Wystarczy, że dołączysz do Szkoły Prezesek. Ofertę obecną znajdziesz na stronie w w w kropka szkoła prezesek kropka p l, oczywiście bez polskich znaków. No i możemy zrobić to wspólnie. Na zachętę powiem, że w Szkole Prezesek moduł klientów jest tylko jednym modułem. Tych modułów jest wszystkich dwanaście, jedenaście w zakresie kluczowych obszarów biznesu i jeden dotyczący Ciebie jako właścicielki firmy, bo tak jak powiedziałam, firma jest dla Ciebie, a nie Ty dla firmy, więc najpierw musimy przyjrzeć się Tobie. Dzięki wielkie za dziś. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to mam nadzieję, że się zobaczymy za tydzień, więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć, cześć.